Witam Was, zodiakalne raki, bardzo serdecznie w filmie z prognozą na rok dwa tysiące dwudziesty drugi dla Was. I kochani, zaglądamy w rok dwa tysiące dwudziesty drugi, patrzymy na energie główne i na to, co się będzie działo, jakie wydarzenia. Ja sprawdzam to kwartałami, dzielę sobie rok na kwartały, zawsze robię tak czytania roczne. Cztery kwartały, dwanaście miesięcy, najważniejsze energie, esencja. Pamiętajcie, że to jest esencja. Ja lubię konkrety, dlatego nie e, rozkładam tego na miłość, na pracę, na energie główne. Nie, patrzymy na konkrety, co się będzie działo głównie w Waszym życiu, bo myślę, że to jest najważniejsze. Chodzi tutaj o Wasz rozwój, mm, o to, co najważniejsze takie wydarzenia e, wpływowe na Wasze życie, na być może jakieś lekcje. O to mi chodzi, o tą esencję właśnie, a miłość, pracę i tak dalej będzie, będziemy też sprawdzać w czytaniach tygodniowych i e, miesięcznych. Kto wie, być może jeszcze zrobię osobno na to czytania, ale um, nie chcę Wam póki co tego obiecać. Skupiam się na głównych energiach, bo to jest dla mnie najważniejsze i myślę, że dla Was też. Warto sprawdzić swój ascendent. Nowe osoby, które mnie oglądają, serdecznie witam na moim kanale. Zachęcam rozejrzeć się oraz um, obejrzeć czytania, które Was um, być może zachęcą do tego, żeby mój kanał zasubskrybować. Um, ale witam również moich stałych widzów. I patrzymy, raczki, co dla Was na ten rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Styczeń, trójka monet, współpraca, działanie, szkolenia, kursy. Czy to język, czy to nauczanie się jakiejś umiejętności, a być może jakieś praktyki dla raków, douczanie się czegoś, ludzie wokół Was, ale razem tworzycie coś, coś dużego, tak? Czyli tutaj tworzenie albo praca nad jakimś projektem, albo dokształcanie się, douczanie się. W styczniu takie wyzwania Was czekają. Być może zawodowo będziecie chcieli się dokształcić, zmienić funkcję na lepszą, ale po to trzeba tak przejść szkolenie, przejść kurs, być może jakieś delegacje. W lutym karta gwiazdy, no to będzie bardzo sprzyjające. Rozwojowo zaczynacie nowy rok, a w styczniu rozwijacie się, rozwijacie jakieś umiejętności w sobie. Karta gwiazdy daje Wam spełnienie w lutym, osiągnięcie tych celów, które tutaj macie, z którymi zaczynacie, wchodzicie w nowy rok.
Bardzo szczęśliwy miesiąc. No, e, pomocni ludzie w ogóle przy Was, pomocne energie, pomocne sprzy-, sprzyjające sytuacje, że tak powiem, e, ale też osiąganie swoich marzeń, swoich celów, e, spełniają Wam się życzenia, ale za Waszą sprawą pamiętajcie, to nie dzieje się samo. Tutaj trzeba wykonać kawał roboty, ale energie Wam sprzyjają. Jeśli Wy się na to zdecydujecie, energia wychodzi Wam naprzeciw. E, co w marcu? W marcu jak w garcu, um, król buław, czyli jakiś mężczyzna być może ognisty się pojawi, bardzo ważny dla Was. Być może gdzieś tutaj jakaś współpraca się narodzi z tego, bądź jakaś taka nie współpraca, a znajomość korzystna, owocna. Być może dla niektórych raczków um, jakiś mężczyzna tutaj, no, z, z, z Waszych marzeń, nie, że tak powiem, e, się pojawi. Choć nie musi to być kontekst miłosny. Może być tak, że on w jakichś działaniach Was będzie wspierał, pomagał, prowadził, e, będzie można się coś, e, czegoś od niego uczyć. Jakiś tutaj przykład może być dla Was. Bardzo ważny mężczyzna, który gdzieś przy tym wszystkim się pojawia, ale on jest dla Was czynnikiem wspierającym, a nie blokującym. Oprócz tego um, no, w miłości może się jakiś mężczyzna pojawić. E, ogólnie Wy też, raki, w marcu energia działania, tak? Energia buław, e, nowe przedsięwzięcia, nowe działania. Tutaj będziecie zajęci, że ho, ho, ho. Praca pracy. Nie chodzi mi tylko o samą pracę, ale też o dużo działań w waszym życiu. W waszym życiu, dużo zadań, dużo działań. E, kwiecień. Mamy tutaj pazia kielichów. No jakaś miła niespodzianka. No rok was w ogóle obdarza jakimiś niespodziankami. Tutaj mężczyźni, tutaj karta gwiazdy. No proszę, tutaj szk- kursy szkolenia, super. Kwiecień. E, mamy pazia kielichów, jakaś niespodzianka, jakiś prezent. Tutaj ktoś może wyjść z jakimś uczuciem do was. Być może mężczyzna poznany w marcu gdzieś się na was otworzy. Będziecie mu się na pewno podobać, ale gdzieś może dopiero w, w kwietniu dawać oznaki tego, że mm, coś do Was czuje w ten sposób. Ogólnie nie patrząc już na mężczyznę, miłe niespodzianki, miłe możliwości dla Was się pojawiają. To mogą być najmniejsze rzeczy, ale jak śpiewa Sylwia Grzeszczak, cieszmy się z małych rzeczy, bo wzór na szczęście w nich zapisany jest. W ten sposób do tego podejdźcie. Taką macie energię na kwiecień. Maj, no super, as bu, e, nie buław, tylko as monet, jakaś nowa oferta, nowa propozycja, być może jakiś pieniądz, coś korzystnego w waszą stronę. Jeśli raki sprzedają dom, no to korzystna oferta sprzedania domu. Jeśli kupić, też możecie trafić na korzystną ofertę. Jeśli firmę chcecie swoją zacząć, bo zdobyliście nowe umiejętności, super okazja na to, żeby tą firmę zacząć. Będą szanse, będą możliwości, z których warto korzystać, być może od tego mężczyzny, a być może ogólnie od życia, od losu. Um, jeśli nowa praca, też super. Bądź jeśli jakiś awans miałby być, też jak najbardziej tak. Maj jest takim miesiącem, wy będziecie jakby po szczebelkach się wspinać przez ten rok. Super.
Czerwiec. Czerwiec, karta siły, karta lwa, e, a więc e, zadbacie o siebie, skupicie się na sobie, jakieś pozytywne osoby dla Was, być może jakiś odpoczynek, jakieś wakacje dla niektórych raków w czerwcu. Dużo się tu dzieje, więc myślę, że w czerwiec będzie takim miesiącem, gdzie mm, więcej uwagi poświęcicie sobie, swojemu odpoczynkowi, tak, skupieniu się na sobie, być może jakieś zabiegi kosmetyczne, um, no, masaże mogą tutaj być, tak, ale ogólnie też może być sprzyjająca osoba spod znaku lwa u Was. Um, w ogóle opieka sił wyższych nad Wami jest, więc to też jest bardzo super. I tak mi się rysuje kwartał drugi dla Was. Opieka, no być może kimś się będziecie opiekowali, albo jakąś relację będziecie pielęgnować, czy to zawodową, czy to prywatną, a, bądź coś, czemu będziecie poświęcać bardzo dużo uwagi. No czemu? Nowemu projekcie, nowej jakiejś tutaj um, energii. I kwartał trzeci, lipiec, jak w lipcu dla Was. Oj, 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 w lipcu już piątka monet, osamotnienie jakieś, bądź jakieś duże koszty czegoś. Tutaj finansowo możecie troszkę nie wyrobić, że tak powiem. E, uważajcie w tym czerwcu, żeby nie wydać za dużo. Nie mówię, że, że nie macie e, inwestować w siebie, inwestujcie w siebie jak najbardziej, tak, tylko nie za dużo, żeby później nie było tak, że w lipcu się obudzicie z ręką w nocniku, bo braknie pieniędzy na przykład. Ale ogólnie może być takie poczucie, nie wiem, pójdziecie bardziej w karierę, osamotnienie, brak przyjaciół na przykład, bądź brak kontaktu z przyjaciółmi, ze znajomymi, z rodziną. Taki, tacy jakieś samotne będziecie się czuły raki. W sierpniu, co w sierpniu? W sierpniu karta słońca, no to szybko. Tutaj jakby były jakieś tymczasowe, ja bym powiedział, mogą być takie przewrotne, chwilowe problemy finansowe, bądź gdzieś mm, ochłodzenie jakichś relacji, znajomości, um, towarzystwo być może nie będzie aż tak kolorowo. Ale patrzcie, zaraz macie kartę słońca na, na sierpień, super energia i znowu są ludzie sprzyjający przy Was i są pieniądze, wszystko powraca do normy. Tutaj na chwilę jakbyście po prostu, nie wiem, spada Wam energia, być może jakieś no, finansowe um, zbiory też gdzieś, gdzieś uciekną e, i będzie taki w ogóle spadek, tak? Ale sierpień Wam to jakąś rekompensuje, że tak to powiem, i szczęście, radość w ogóle. I znowu karta lwa. Jakiś lew może być sprzyjający dla raków. Bardzo mocno taka energia się pokazuje. Ogólnie korzystny czas, czas cieszenia się. Nie wiem, czy jakieś może e, raki mają w sierpniu e, okoliczności rodzinne, być może ślub, być może dopiero zostanie zaplanowany, być może mm, chrzciny dziecka, jakieś urodziny, jakieś jubileum, rocznica. No coś tu będziecie świętować bardzo mocno, być może swój sukces.
A być może jakieś trudności pokonacie, tak? I, i będzie, będzie to sukcesem. I co na wrzesień? Dziesiątka kielichów, no raki, macie do tej pory najlepsze czytanie. Szczęście, radość, rodzina, partnerstwo, yy, nie wiem, dzieci, córki, synowie, ojcowie, matki, yy, najbliższe was, wam osoby. Szczęście będzie wylewało się z każdej strony tak naprawdę. Duże szczęście, duża radość, super energia, naprawdę. Tutaj naprawdę macie rozszerzone horyzonty na to, żeby e, tworzyć wielkie, ogromne rzeczy, żeby osiągać naprawdę e, bardzo wiele w waszym życiu. Pokazuje mi się bardzo sprzyjająca osoba, bliska waszemu sercu, ktoś, kto jest e, w stanie w każdej chwili wam pomóc, wesprzeć emocjonalnie, czy też e, finansowo być może też. Duże wsparcie emocjonalne, bardzo ważna osoba dla was mi się pokazuje. I ogólnie w tym sierpniu, wrześniu nie zabraknie takich ciepłych osób. W ogóle gdzieś te relacje rodzinne będą dla was bardzo ważne. Gdzieś te osoby będą się przy was pojawiać, bardzo was wspierać, więc to jest e, bardzo piękne. Ogólnie szczęśliwe chwile, zarówno w sierpniu, jak i w, we wrześniu. Szczęśliwe chwile, jakieś no, okoliczności rodzinne, wydarzenia rodzinne, świętowanie czegoś. A, bardzo, bardzo super energia. Być może poznawanie nowych, fajnych znajomości też jak najbardziej tak. I to trzeci kwartał. Patrzymy na czwarty kwartał, ostatni kwartał, październik. Jak ten październik dla Was, raczki? Eee, paź mieczy. Trzeba będzie zastanowić się nad pewnymi kwestiami. Być może jakieś sprawy, kwestie listy urzędowe. Um, coś będziecie oczekiwali na jakąś wiadomość, jakaś wiadomość do Was przypłynie. Co jeszcze może być? Osoby z przeszłości mogą gdzieś tutaj Was śledzić, kontaktować. Ktoś może mieć Was na oku, więc w pracy też trzeba uważać, bo ktoś tutaj może Wam się przyglądać, patrzeć Wam na ręce, ale ogólnie trzeba się zastanowić nad jakąś decyzją e, też tutaj, nad jakąś kwestią, jaką decyzję muszę podjąć, jaki kierunek muszę obrać. Więc październik będzie e, pod kątem myślenia, analizowania i rozmyślania. Listopad, patrzymy co w listopadzie. Eee, karta diabła, no to słuchajcie, no um, dla, nie, dla niektórych dobra fizyczność, duży ogień w łóżku, a więc sprawy tutaj seksualne mogą bardzo ruszyć. Co mi się jeszcze pokazuje, kochani, zwróćcie uwagę, czy w październiku nie poznacie kogoś. E, on będzie bez uczuć, ale jakby tylko na fizyczność, tylko na sprawy łóżkowe. Kogoś takiego możecie poznać. Ktoś, e, ktoś nie będzie miał jakichś nie wiadomo jakich uczuć, tylko no czysto, czysto sprawy łóżkowe. W, tych, w tym czwartym kwartale może się taka osoba pojawić, że będzie chciała tylko z wami mm, łóżko, a, a nie więcej. Miejcie to na uwadze, może nie musi być, pamiętajcie. A diabełek to jest zodiakalny koziorożec, tylko tak, tak Wam powiem. Oprócz tego, co w listopadzie, jakieś mogą być trudności, jakieś blokady, uważajcie, żebyście w coś się nie wplątali. Ja nie wiem, czy jakaś sprawa urzędowa, czy w jakiejś kwestii tutaj podejmowanie decyzji, tak, w coś, coś zostają raki wplątane, bądź jakaś trudna sytuacja w Waszym życiu po prostu. Gdzieś to się będzie przez cały miesiąc za Wami ciągło. Uważać, żeby po prostu nie wejść w coś a, wiążącego bardzo na dłuższy czas, bądź żeby nie podjąć jakiejś decyzji, która będzie nierozsądna i gdzieś będziecie przywiązani do czegoś na długi czas, bądź żeby się nie wiązać z toksyczną osobą, bądź osobą, która chce tylko z Wami łóżka. No chyba że Wam odpowiada taki układ, ale to już decyzja do Was. Ogólnie uważać na używki, e, jakieś uzależnienia, tak żeby nie, nie były żadnych tak toksycznych e, patronów zachowań, czy też toksycznych zachowań w ogóle, uzależnień. Nie uzależniajcie się od niczego, ani nie wpadajcie w sytuacje, w których jesteście uwięzieni. Bylibyście uwięzieni w ten sposób. I grudzień. Czwórka buław. A więc szczęście, radość, no wiadomo, święta w grudniu tu się pokazują, być może jakieś inne okoliczności um, do świętowania, jakiś sukces, um, mówię, święta w rodzinie, e, rocznica w rodzinie, być może partner tutaj będzie miał urodziny, e, być może, um, co jeszcze może być, um, jakieś rodzinne wydarzenia, rodzinne kwestie, wiadomo, tak czy inaczej święta, e, wielki, e, święta um, wigilijne i Nowy Rok, e, to już jest takie świętowanie, ale ogólnie szczęśliwy taki miesiąc dla Was. Skupicie się na sprawach domu, przy domu, być może kwestie powiązane z domem, ale też tutaj jakby e, rodzina, dom, partner, bądź rodzina Wam bliska, e, jakieś przyjazdy do Was, czy Wy do rodziny, no mm, ciepłe Wam osoby przy Was przez cały rok tak naprawdę będą, e, ale tutaj możecie się spotkać na jakimś właśnie takim przyjęciu, no może na Wigilii właśnie. Um, ogólnie taki sukcesywny miesiąc, dobre wiadomości, gdzieś um, zadbanie o relacje rodzinne, domowe, partnerskie w ten sposób. Ale huczne takie świętowanie, no jakaś impreza, no jakieś świętowanie takie właśnie fajne, mimo tutaj jakiś, nie wiem, ten październik, listopad, tutaj uważajcie tylko w jakiejś kwestii, żeby mm, się komuś nie dać, żeby, żebyście nie wpadli w czyjeś sidła, bądź żebyście nie wpadli w jakieś, no nie chcę mówić oszustwo, ale w coś, co będzie wiążącego bardzo, a wy tego nie będziecie chcieli.
W ten sposób. A w tym listopadzie uważajcie na kuszenie seksualne, bo tu może być jakiś romans, jakieś takie wdanie, no skok w bok może być u raków. Pamiętajcie tylko, żeby nie ulegać takim pokusom, jeśli może to zaszkodzić waszemu związkowi. Ja nie mówię, że wy um, będziecie chcieli zrobić skok w bok, ale ktoś was może kusić i tak, wiecie, przyciągać. A wy macie partnera, rodzinę, być może dzieci, tak? Więc e, tak na to patrzcie. Dobrze, kochani, to była esencja roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Weźcie to, co dla siebie, co najlepsze, co dla was, co dla was, co nie dla was, zostawiacie za sobą, aczkolwiek mówię, ciężko stwierdzić, co się wydarzy, tak, jeśli nie wiemy. Więc mówię, wszelkie takie komentarze typu sprawdza się, nie sprawdza się, no może ktoś już wyczuje coś, że się coś sprawdza, że rzeczywiście, nie wiem, macie jakieś plany, które widzicie, usłyszeliście w moim przekazie, ale na zasadzie, czy się sprawdziło, czy się nie sprawdziło, no to mówię, poczekać do następnego roku, czy też aż minie kilka miesięcy chociaż, tak? Po styczniu będzie można mówić o tym, co się wydarzyło w styczniu, po lutym, co się wydarzyło w lutym, po całym roku będzie można stwierdzić, w jak dużej e, części to czytanie się dla kogoś sprawdziło. Pamiętajcie, że nas wiele i dla jednych się sprawdzi, dla innych zaś e, nie do końca. Warto sprawdzić swój ascendent. Zachęcam Was raz jeszcze do rozejrzenia się po kanale, obejrzenia czytań, e, które wydają Wam się interesujące. A myślę, że wszystkie są interesujące. E, Również do zasubskrybowania mojego kanału, do polubienia czytania, do e, skomentowania, czy też do udostępniania tychże czytań. Wszystkiego dobrego, e, raczki, dobrego e, roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Dużo szczęścia, dużo radości. No macie piękny rok, najlepsze czytanie do tej pory, więc e, niech się dzieje. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w kolejnych czytaniach na moim kanale.